Myślę, że ciekawie, e, <laughs> że ciekawie będzie w Nowym Targu odbywał się rewanż. Dziękuję.
Jeśli w taki sposób drugi trener gości komentuje dopiero co zakończony mecz, to oznacza, że ligowy klasyk z Podhalem nie zawiódł oczekiwań pasjonatów hokeja. We wtorkowy wieczór emocje sięgnęły zenitu i nie bez wpływu na tę sytuację pozostała praca sędziów, którzy w pewnych momentach zachowywali się niczym dzieci we mgle. Panom w czarno-białych strojach udało się zmusić główną trybunę Jastora do dopingu, czego od lat nie potrafi dokonać nawet Jarek wraz z klubem kibica. Pod kątem czysto sportowym najwyżej należy ocenić pierwszą tercję. Oba zespoły poszły na wymianę ciosów i w efekcie obaj bramkarze mieli pełne rękawice roboty. Początek należał do gości, którzy wypracowali sobie co najmniej dwie znakomite sytuacje do otwarcia wyniku, ale świetnie dysponowany tego dnia Tomlienowicz zachował czyste konto. Odpowiedź Jastrzębian była zabójcza, gdy po podaniu Bordowskiego pełnię swoich niezwykłych umiejętności pokazał Laszkiewicz i krążek po raz pierwszy znalazł drogę do nowotarskiej bramki. W szesnastej minucie prowadzenie gospodarzy mógł po akcji Kulasa podwyższyć Danieluk, ale nieco przekombinował. W samej końcówce Jastrzębianie jeszcze parokrotnie zatrudnili urodzonego w Trzyńcu reprezentanta Polski, ale rezultat nie uległ zmianie. Emocje nie wygasły jednak równo z syreną i pod bandą za łby wzięli się Sulka i Świerski. Ponieważ pierwsza odsłona naprawdę mogła się podobać, to w drugiej kibice musieli powrócić do polskiej rzeczywistości. Stało się tak przede wszystkim za sprawą sędziów, którzy byli najsłabszym elementem wtorkowego widowiska. Przerywali akcje w dziwnych okolicznościach i z uporem godnym lepszej sprawy co rusz wysyłali zawodników J K H na ławkę kar. Gdy przebywał na niej Szczurek, goście zdołali wyrównać za sprawą Zapały, który dobił strzał Jokili. Kiedy chwilę później na kolejne dwie minuty odpoczynku wysłany został Świerski, trybuny zakipiały wręcz nienawiścią do arbitrów. Na szczęście jednak nie doszło do linczu, a kibice skierowali impet emocji na wsparcie dla naszych hokeistów. Podopieczni Roberta Kalabera ruszyli do ataku, ale Raszka był bezbłędny. Na szczęście dla J K H do końca drugiej odsłony czyste konto zachował również Tomlienowicz, któremu najwyraźniej zaimponował Manuel Neuer. O losie punktów zadecydować musiała zatem trzecia partia. W czterdziestej drugiej minucie będącym wciąż w uderzeniu Jastrzębianom udało się wreszcie sforsować nowotarskie zasieki, choć trzeba przyznać, że przy trafieniu Petro gospodarzom dopisało szczęście. Niedługo potem Raszka skapitulował po raz trzeci, kiedy po genialnym zagraniu Górnego na listę strzelców wpisał się Bordowski. Dwubramkowe prowadzenie bynajmniej nie zadowalało naszego zespołu. W czterdziestej dziewiątej minucie powinno być już cztery do jednego, ale Raszkę po akcji Bigosa i Danieluka uratował słupek.
Podopieczni Kalabera atakowali bramkę gości nawet grając w osłabieniu, czego przykładem była okazja Plichty, który zmarnował sytuację sam na sam z bramkarzem Szarotek. W samej końcówce jastrzębianie musieli radzić sobie bez Wrany. Nowy nabytek klubu z Leśnej poturbował bowiem rywala i musiał opuścić taflę. Grające w przewadze Podhale rozpaczliwie rzuciło się do odrabiania strat, ale zamiast kontaktowego gola goście otrzymali nokautujący cios od Semrada. Mecz był już rozstrzygnięty, ale jeżeli jednak ktoś w tym momencie opuścił Jastor, to mógł tego żałować. Przed samą syreną doszło do tyle potężnej, co kuriozalnej bijatyki na tafli i poza nią. Najpierw Świerski ostro spiął się z Jokilą, odpłacając mu za rzekome prowokacje. Bójka tego duetu okazała się iskrą, która rozpaliła pożar. W boksach dla zawodników doszło do przepychanek, a udział w starciach wziął nawet trener Marek Ziętara. Szkoleniowcowi Szarotek puściły nerwy i bez wątpienia jego zachowanie nie pozostanie bez konsekwencji. Wyzwiska i ciosy sypały się z obu stron, w efekcie czego wezwana została ochrona obiektu. Po kilku minutach sytuacja uspokoiła się. Ostatnia syrena zabrzmiała i trzy ważne punkty zostały na Jastorze. Można być jednak pewnym, że ciąg dalszy nastąpi, a naszych hokeistów dwudziestego drugiego grudnia czekać będzie w Nowym Targu prawdziwe piekło.
No cóż, e, mimo przegranego meczu e, i wielkich braków kadrowych, bo brakowało nam aż ośmiu zawodników, e, trzeba pogratulować naszym chłopcom e, woli walki, e, walki do końca, zostawili serce na lodzie. E, no cóż, e, co do nerwowej sytuacji na koniec meczu, a myślę, że po prostu zakończyło się to w ten sposób, dlatego iż, iż trener drużyny przeciwnej wypuszczał specjalnie e, zawodnika Świerskiego do prowokacji i bójek. Myślę, że ciekawie, e, <laughs> że ciekawie będzie w Nowym Targu e, odbywał się rewanż. Dziękuję.
Ciężki mecz, widać było, że, że spotykają się dwie wyrównane drużyny, dwie charakterne drużyny. Szkoda, że w pewnym momencie <clears throat> do poziomu e, tych rozgrywek nie dołączył sędzia, który się strasznie pogubił w drugiej tercji, nakładał kary zarówno na nas, jak i na, na Nowy Targ. Więc to było coś, coś po prostu strasznego. A jeżeli idzie o tą sytuację z trzeciej tercji, jeżeli zawodnik Jokila od, przynajmniej z nami, od kilku spotkań cały czas gra pod bandą kijem, gra kijem otrzymanym oburącz, dziubie, atakuje na głowę, no to jeżeli sędziowie tego nie widzą albo nie chcą widzieć, no to niestety no, zawodnikom też puszczają nerwy, bo to jest jednak ich zdrowie. No i, no i tak to się skończyło, że, że skończyło się na końcu bójką.